W tym odcinku Lubelskiego Obserwatorium Rynku Pracy przedstawiamy dane z najnowszego raportu dotyczącego ofert pracy w regionie lubelskim. Sprawdzimy też, jakie są główne źródła wiedzy na temat dostępnych ofert pracy. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy też agencje zatrudnienia i biura karier. Sprawdzimy, jak one funkcjonują. Lubelskie Obserwatorium Rynku Pracy na bieżąco zajmuje się monitoringiem ofert pojawiających się w regionie lubelskim. Uzyskane w ten sposób informacje pozwalają obserwować zmiany i śledzić trendy na lokalnym rynku zatrudnienia.
Monitoring ofert pracy obejmuje kwartalnie prawie 6 tysięcy ogłoszeń. Do tej pory udało się przeanalizować poprzez 3 kwartały bieżącego roku prawie 20 tysięcy ogłoszeń o pracę skierowanych do mieszkańców województwa lubelskiego.
Prowadzony jest stały monitoring ofert pracy, pochodzących m.in. z prasy, pochodzących z biur karier, pochodzących z najpopularniejszych portali internetowych, pochodzących również z biuletynów informacji publicznej oraz pochodzących z powiatowych urzędów pracy naszego regionu.
Najpopularniejszymi ofertami pracy, które pojawiały się w monitorowanych przez nas źródłach, byli po pierwsze przedstawiciele handlowi, po drugie specjaliści do spraw sprzedaży, doradcy klienta na kolejnym miejscu. Kolejne miejsce to są specjaliści do spraw rozwoju oprogramowania w systemach informatycznych, inżynierowie sprzedaży i na ostatnim miejscu sprzedawcy.
Główne źródła wiedzy na temat dostępnych ofert pracy to w dzisiejszych czasach prasa i internet. Nie są to jednak jedyne sposoby na to, by znaleźć pracę. Możemy skorzystać z agencji zatrudnienia, biura karier, a także europejskich służb zatrudnienia. Sprawdzimy, jak one funkcjonują.
Nie podejmujemy decyzji, decyzja należy do karier naturalnych. Wstępną selekcję kandydatów.
Proszę powiedzieć, co to jest EURES?
EURES jest to sieć międzynarodowego pośrednictwa pracy podejmowanego przez publiczne służby zatrudnienia w krajach Unii Europejskiej i Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Każdy pracodawca zagraniczny, który jest zainteresowany zatrudnieniem Polaków, musi najpierw zgłosić się do swojego urzędu pracy we własnym kraju i tam zarejestrować ofertę pracy w bazie europejskich służb zatrudnienia. Dopiero wówczas taka oferta może trafić do Polski.
Z jakich krajów pojawiają się najczęściej oferty?
Od początku roku 2012 do końca trzeciego kwartału do Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Lublinie wpłynęło około 400 ofert pracy na łączną liczbę około 3000 stanowisk dla Polaków poszukujących zatrudnienia za granicą. Najwięcej, bo aż 46% ofert pracy były to oferty pracy w Niemczech, niewiele mniej w Wielkiej Brytanii.
Jakiego rodzaju są to oferty?
Problemu ze znalezieniem zatrudnienia nie powinni mieć specjaliści, osoby z konkretnymi kwalifikacjami, z doświadczeniem, z wykształceniem, operatorzy maszyn sterowanych numerycznie, mechanicy, kierowcy, monterzy, a także specjaliści z branży okołobudowlanej i IT.
Czym zajmuje się biuro karier?
Biuro Karier ma między innymi w swojej ofercie oferty pracy, praktyk, staży, oferty pracy dodatkowej i stałej. Oprócz tego zajmujemy się organizacją warsztatów dla studentów i absolwentów oraz zajęciami indywidualnymi, między innymi coachingiem.
Jakie oferty pracy można u Was znaleźć?
Najczęściej są to oferty pracy dla informatyków. Branża IT jest najbardziej popularna, ale również pojawiają się oferty pracy związane z doradztwem technicznym czy sprzedażą, ale w takim kontekście technicznym.
Jak działa agencja zatrudnienia?
Pracodawca zgłasza nam zapotrzebowanie na pracowników, w zależności czy to są pracownicy produkcyjni, czy pracownicy na zlecenia, a my staramy się w jak najszybszy sposób po prostu tych pracowników znaleźć dla danego pracodawcy.
Jakich ofert macie najwięcej?
Najwięcej jest ofert na pracowników produkcyjnych, chociaż są to różne oferty. W ciągu roku mamy prace sezonowe, to są zbiory różnego rodzaju owoców bądź prace przy produkcji.
Kto korzysta z Waszych usług?
Z naszych usług korzystają przede wszystkim pracodawcy, którym zależy na czasie, chcą znaleźć jak najlepszych pracowników, najlepiej wykwalifikowanych. Ponadto, którzy chcą znaleźć szerszą ilość pracowników.
Czy jeśli znajdę pracę za pośrednictwem agencji zatrudnienia, muszę za to zapłacić?
Pan jako pracownik nie musi płacić za znalezienie pracy przez Agencję Pośrednictwa Pracy.
Analiza ofert pracy pozwoliła na zdobycie wiedzy o tym, jakie wykształcenie, doświadczenie, kwalifikacje i kompetencje powinni mieć kandydaci aplikujący na dane stanowisko.
Nie wszyscy pracodawcy wskazują w swoich ogłoszeniach wymóg dotyczący wykształcenia. Jest to około 64% ogłoszeń, gdzie taki wymóg się pojawia. Wśród tych właśnie ogłoszeń najwięcej wskazań to wykształcenie wyższe albo czwarty, piąty rok studiów. Jest to około 34%. Następne w kolejności jest wykształcenie średnie, to jest około 30%. Oprócz wykształcenia i doświadczenia zawodowego, ogłoszeniodawcy wymagają zwykle kilku kwalifikacji. Przede wszystkim jest to prawo jazdy kategorii B, znajomość jednego języka obcego. Ogłoszeniodawcy wymagają także dobrej znajomości obsługi komputera. Kolejną kwalifikacją wymaganą przez ogłoszeniodawców jest znajomość specjalistycznego oprogramowania. I wreszcie ostatnią, często wskazywaną, są certyfikaty oraz wszelkiego rodzaju uprawnienia zawodowe.
Spośród najczęściej wymienianych w ofertach pracy kompetencji na pierwszym miejscu znalazła się komunikatywność, otwartość i umiejętności interpersonalne, na drugim miejscu motywacja i zaangażowanie, na trzecim miejscu specjalistyczna wiedza i umiejętności, na czwartym miejscu dobra organizacja pracy i inicjatywa, na kolejnym miejscu samodzielność w podejmowaniu decyzji i samodzielność w rozwiązywaniu problemów. Jedną z najbardziej popularnych kompetencji była też dyspozycyjność i gotowość do częstych podróży.
Celem monitoringu ofert pracy jest uzyskanie użytecznych analiz, wniosków i rekomendacji, które będą służyły pracy doradców zawodowych, nie tylko w instytucjach publicznych, ale także na przykład w szkołach.
Należy przede wszystkim uczyć ludzi, jak rozmawiać z pracodawcami i czego ci pracodawcy oczekują. To jest jakby najważniejsze, dlatego że jeżeli nie będziemy odpowiadać na potrzeby pracodawców, to nikt nie jest wróżką, tak? Pracodawca nie musi wiedzieć, kim my jesteśmy, co potrafimy, to my mamy przedstawić się jako dobry kandydat do pracy i to jest nasze zadanie.
Rekomendacja, która płynie z monitoringu ofert pracy, to zwiększenie współpracy między pracodawcami a urzędami pracy. Z tego względu, że powstaje pewna luka informacyjna, która dotyczy ilości ofert pracy, które są w posiadaniu publicznych służb zatrudnienia. One stanowią tylko 10% wszystkich ogłoszeń, które pojawiły się w naszym monitoringu. Zatem warto jest zachęcać pracodawców do tego, żeby zgłaszali się do publicznych służb zatrudnienia.
Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.